Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Co chciałam, a co mi wyszło, w którym zobaczymy, jak przyszłe, obecne albo były, nie no, były nie, stylistki paznokci albo po prostu pasjonatki radzą sobie z odtworzeniem na przykład jakiejś stylizacji, jakiejś inspiracji, jakiegoś kształtu. Coś chciały i zobaczymy, czy wyszło, a jak wyszło, to co wyszło, a jak nie wyszło, to właśnie też co nie wyszło. Krysztyn, dajesz intro, zaczynamy. Krysztyn, dzięki za intro, a ja zaczynam. Pierwsza jest Martina. Martina. Jestem Martyna. Okej. Mam szesnaście lat. Paznokcie robię o, około rok. Zazwyczaj stawiam na bardzo długie paznokcie, ale tym razem postanowiłam zrobić krótkie, delikatne paznokcie. Szkielet zrobiłam akrylożelem, a resztę nadbudowałam żelem Newquay. Jestem bardzo zadowolona z efektu i czekam na jakieś rady. My tutaj za bardzo o budowie tak no... No dobra, okej. Co chciałaś? Paznokcie delikatne, Frenche, French z cyrkoniami. Krótki kwadrat. Taki bym chciała średni. A okej, co ci wyszło? Yy... No, chciałaś Frencha z cyrkoniami. No i zrobiłaś sobie Frencha z cyrkoniami, tylko serdecznie jest bardzo ładny ogólnie, ale wreszcie paznokcie coś tam nie pykło grubo. Więc ja tutaj nie będę cię chłostać ani nic w ten deseń, bo tutaj raczej po prostu masz problemy z tym, żeby poprawnie zbudować paznokieć, więc no chciałaś Frencha na krótkim kwadracie i sobie taki zrobiłaś. Więc co chciałaś, to sobie zrobiłaś. A to, że niezbyt poprawny technicznie, no każdy kiedyś zaczynał. Lecimy dalej. Kolejną osobą jest Paulina. Hej, mam na imię Paulina i mam trzydzieści cztery lata. Jestem z Włocławka, województwo kujawsko-pomorskie. Paznokciami zajmuję się od dwa tysiące dwunastego roku. Zaczęłam najpierw od przyklejania tipsów i malowania lakierami. Jak to było, kiedy... Jak to było kiedyś było? Aha, okej. No, do dzisiaj było tak jest, ale dobra. Skończyłam kurs stylizacji paznokci akryl przez M O P R w dwa tysiące czternastym roku, ale wiadomo, kiedyś było inaczej. No, yy, no, znaczy do dzisiaj są szkolenia fajne i mniej fajne, ale kiedyś to w ogóle było dużo mniej tych fajnych niż tych niefajnych. Ale teraz już tak się w miarę człowiek jest bardziej świadomy, instruktorzy też się cały czas doszkalają, nie, że tam jedno szkolenie i, i potem dobra, ja już umiem i uczę dalej. Więc no jest troszkę łatwiej, jeżeli chodzi o zdobywanie wiedzy. Łatwiej znaleźć też odpowiednią osobę. No, dobra.
I ostatnio wzięłam udział w kursie siedmiodniowym od Was. A, czyli to był ten nail camp, okej. Który bardzo dużo mi dał. Ale postanowiłam ostatnio pomalować ulubioną postać z bajki mojej córki. Malowałam hybrydami, a więc można pomyśleć, jak to wyszło. I malowanie hybrydami jest spoko. Jeżeli mamy czarny, biały paint gel, którym się tam podratujemy przy konturowaniu, czy tam robieniu odbicia światła, tego bliku, może nie bliku, źle to nazwałam, ale po prostu odbicia światła takiego malowanego. Wiecie, o co mi chodzi, nie? I, i to okej, bo bardzo fajnie się cieniuje na mokro hybrydami niektórymi. One się fajnie zachowują. Fakt, że trzeba czasami na kilka warstw to robić, ale naprawdę wygląda to super, zwłaszcza jeżeli chodzi o jakieś tam postacie z bajki. Również paznokcie, którym, których byłam napra- również paznokcie, z których byłam naprawdę dumna, ale nie mam inspiracji tych pazów, bo to było z głowy. Pierwszy raz robiłam ten efekt komiksu. Robię tylko sobie paznokcie, gdyż stan zdrowia mi nie pozwala robić komuś. Życzę miłej zabawy, pozdrawiam całą ekipę. No dobra, zobaczmy, czy tu będzie kilka podejść, czy tak sobie namalowałaś. A, dobra. To jest jakiś kucyk pony. Bardzo ładna inspiracja, taka krok po kroku. Więc no, jest bardzo fajny, biały produkt, namal- bardzo mocno napigmentowany. Bar- bardzo ładnie zakrył wszystko praktycznie tutaj, bo widzicie, że te włosy są na górze, więc ten element, ten K P K, robić to wszystko hybrydą, patrz, jakie są ostre, cieniutkie kontury. Może być problem z niektórymi elementami, zwłaszcza ze zrobieniem sobie podkładu tych białych włosów. Hybryda? Nope. Chyba że dopigmentujesz sobie hybrydę, nie wiem, czy tutaj znajdziemy. O, o. Chyba że sobie hybrydę dopigmentujesz jakimś pigmentem albo art paint gelem, który jest prawie jak pigment. Prawie, bo się utwardza, ale ma tyle pigmentu, co sam pigment. W każdym razie, jeżeli dopigmentujesz hybrydę, albo to rozrzedzisz sobie topem na przykład, albo użyjesz paint gelu już takiego emulsyjnego, bardzo mocno napigmentowanego, albo ewentualnie, no, no nie wiem, tutaj naprawdę, żeby to zrobić tak ładnie, chyba że, nie wiem, kilka warstw tej hybrydy było tutaj, ale no wątpię, wątpię, bo to jest bardzo zrobione mm, szczegółowo tutaj i estetycznie. No dobra, sprawdźmy, sprawdźmy. Wziąłeś sobie K P K na, na, na żele, a pracowałaś hybrydą. Zobaczymy, co z tego wyszło, co ci wyszło. No też mniej więcej się tego spodziewałam. Wydaje mi się, że masz tragicznej jakości pędzelek cienki, który jest tutaj podstawą, żeby to wszystko ładnie ogarnąć. Potrzebujesz czarnego paint gelu, potrzebujesz go bardzo i białego też. I jak się przyjrzysz, tutaj kontur był niebieski zrobiony włosów i pędzel tutaj musi być po prostu idealnie perfekcyjny, żeby zobaczyć te wszystkie cienkie linie tu namalować.
Nie musisz kupować wszystkich koloru, kolorów ever paint żeli. Możesz sobie kupić podstawowe i z nich namieszać wszystko praktycznie. Kupujesz podstawowe, wiadomo, biały, czarny, to jest bez dwóch zdań, to jest coś, coś, no bez, bez czego sobie nie wyobrażam malować większości zdobień. A z pozostałych możesz sobie namieszać tak, zielony, fioletowy, pomarańczowy. Wystarczy sobie po prostu koło kolorów odpalić i, i lecieć z tym koksem. Naprawdę. Nie trzeba mieć milionów żeli kolorowych, wystarczy po prostu zrozumieć koło kolorów i nie trzeba tyle później wydawać na te wszystkie produkty, więc no wyszło, jest tu potencjał, tylko produkty ci w ogóle nie pozwalają, żeby to tak zrobić, to po pierwsze. Wymieniłabym paint, kupiłabym po prostu podstawowe paint żele, kupiłabym pędzelek cienki, wysokiej jakości, możesz sobie poszukać z jakiejś innej marki, chodzi mi tylko tutaj o konkretną, o konkretny kształt włosia, tak jak liner dziewiątka ma, to jest bardzo uniwersalne włosie, yy, który na czubku jest ultra cieniutkie, tylko tutaj coś się... O, okej. Włosek mi od, zaczął wyłazić. W każdym razie dziewiątka, dość, dość gruby na, na, u nasady, ale ultra cieniutki na czubku i to pozwala nam naprawdę mega komfortową pracę i mega dużą kontrolę nad tym włosiem. I jest to bardzo uniwersalny pędzelek i do tego typu zdobień będzie ideolo. Jeszcze mamy co? To paznokcie, które o dziwo byłam nawet zadowolona, dual forma, ale nie miałam inspiracji, bo pierwszy raz robiłam taki efekt z komiksu. Pędzle do wymiany. Bez dwóch zdań. No i trzeba trochę potrenować, jeżeli chodzi o no, same malowanie zdobień. Ręka musi być wyrobiona, musi być stabilna, musi być przede wszystkim też kotwiczka. I, no i potrenuj sobie na tipsach i myślę, że też na paznokciach później to będzie wyglądało lepiej. Bo widać, że ta ręka jeszcze twoja jest taka nie do końca stabilna. Baby boomer codziennie próbowałam po kilka razy dziennie przez trzy dni. Niestety nie mogę znaleźć zdjęcia, jak robiłam i jak wychodziło źle. Mam efekt, który już mi wyszedł. Dobra, jest w miarę przyzwoicie, ale jeżeli chodzi o robienie hybrydami, to przy ombre to czasami z siedem warstw trzeba zrobić, nie? Żeby to jakoś wyglądało. Więc po co się męczyć gąbeczką i hybrydami? Jak już lubisz robić gąbeczką ombre, to po prostu, zwłaszcza baby boomer, zwłaszcza. Jeszcze jakieś zdobienia, oczywiście robione hybrydami, a więc, a więc wiadomo jaki efekt. Nie, nie jest źle, to nawet fajnie wygląda, tylko po prostu wydaje mi się, że pędzel jest też do wymiany i musisz potrenować cienkie linie, więc sobie albo sobie wykup jakiś kurs mehendi, albo jakieś azteki, jakieś coś takie iluzja, cienkie linie, albo sobie poglądaj tutoriale, jak to inni malują, bo to by się przydało, wtedy też będzie ci łatwiej robić kontury. Więc chciałeś, y, koleżanko, pony i zrobiłaś pony troszkę po przejściach.